Here's a fart coming up, especially for you. There you go. All the best. Bye bye.
Spróbujemy na off-anglu zabić tutaj kogoś. To jest dobry pomysł. Nie super, ale dobry. Oj.
A rush.
Dead mid. Under clear. Ido.
Palace.
Ha! Nice. Tak jest. To było coś pięknego. To było...
Hey bro, your deagle is insane.
To było dobre teraz. To był taki smaczek z nowego komputera.
Life sometimes gives us a bunch of lemons. But that's the time you think about real friends. With them, any problem becomes nothing. Hellcase dot com. Open the cases with those for whom you are a friend, not an enemy.
W każdym razie, stała się tragedia, nie? Tylko nie wiem jeszcze, jak to zrobię. Czy nagram cały mecz i po prostu wtedy to będę montował zsynchronizowane? No, no nie jest, nie jest fajnie, ale po prostu nie wpisałem Allow Third Party Software, nie? Siemanko, z tej strony Mefju i witam was w moim kolejnym filmiku i kolejnym odcinku Deaglem do Globala. To jest pierwszy meczyk nagrywany właśnie na tym Gaming P C. Więc obraz wygląda inaczej, Avermedia inaczej kodowała, znaczy nie wiem, czy kodowała. Inaczej po prostu przechwytywała i zapisywała kolory, obraz i tak dalej. On był zdecydowanie inny, on był taki jakiś, no specyficzny. No i przede wszystkim Avermedia jakby fizycznie ten obraz przechwytywała, przez co było dosyć dużo, dosyć dużo screen tearingu. Tak będziemy to rozgrywali, bo chcę mieć trzysta dziewięćdziesiąt herców minus jeden.
Hello guys.
Hello. I ja te mówienie muszę sobie jakoś przebindować, bo to faktycznie, tak jak mi jakiś widz pisał, trzeba zmieniać grip. Dobra, nie będę się stresował nimi, bo oni tak... No dobra, to było już takie bonusowe trafienie na koniec. Ale przyjmę oczywiście. No ale kłóca tam nieładnie, one mid.
You can take A K, orange.
He went back. To niezłe tej K K.
Nice.
Się przestraszyłem swoim strzałem.
Take A K.
Last one.
You have A K, you have A K, orange.
I know. Tupnąłem sobie.
Connector.
Last connector. Dobra, wygrywamy trzy jeden.
Nice.
I na razie co rundę dosłownie jeden frag. I have the bomb.
Tu tutaj. W końcu jakaś akcja, kurde. Nie było to piękne, ale jest. Z myszki testowałem ogólnie jeszcze, które tam miałem wcześniej już kupione, ale, ale leżą.
I drop you, don't buy. Hey, blue, don't buy, don't buy, no, no.
No, it's purple, sorry.
I różne rzeczy testowałem. Aima se rozwaliłem trochę, bo przyzwyczajenie znowu do innych myszek i tak dalej.
I take, I take, I take.
Ale znowu dużo ciekawych rzeczy, dużo ciekawych wniosków wyciągnąłem. By the way, dam wam w opisie czy tam w komentarzu bardzo fajną stronkę, genialna, przez przypadek odkryłem do porównywania kształtów myszek.
I give smoke stairs.
No coś po prostu epickiego, nie?
I give flash.
Naprawdę, jakbym wiedział wcześniej takie coś, to można zaoszczędzić w ogóle hajs na zakupy i se porównać wszystko na trzy D.
Go, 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 go. Go, go, go.
No piękna sprawa.
Yellow, give, uh, can I pick first?
Wait for smoke. Wait for smoke. Ale to jest standard, nie? A naprawdę, poziom kałaszków jest tak niepełnosprawny umysłowo jeszcze, że to jest szok.
Window clear.
Connector coming.
Cat.
Co on tak dziko pikuje? Ten se na B zginął. Ciekawa sytuacja. Chcesz tu ze mną stać? No to powodzenie, ja się bardziej mogę skryć, ty nie. <laughs> Nikt ci tu nie kazał przechodzić. Idź stąd. Rozkazuję ci. Won. Paszol. Jak się spalił? No, teraz mogę z tobą iść. Rifle. Serio? I'm on A. I clear. No time, no time.
Time, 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 time. He's Yugi with the bomb.
Take the bomb? Co ty? Aha. O, no jakbym wiedział, myślałem, że tam... Dobra, muszę go zabić.
Right.
Nie! Mogłem go zarąbać. Mo- mogło się udać, kurde. Pikowanie mida z deaglem na daleko też nie jest dobrym pomysłem. One ramp pushing.
Two on the B.
And O B is low. In window. Kurde, no hedzik ładny, nie? Good job.
Nice.
Dobra, jest osiem siedem, jest git. Jest git. piętnaście w połówkę też jest git w miarę. Ale wyrwał, kurde.
Nice orange.
Ha! Nice. Tak jest. One smoke.
One connector, connector, connector behind you. Watch out, watch out. On the ground.
Boost me, boost me here, boost me here.
To jest to, widzicie to?
Dude, what the fuck?
What the fuck? Maybe ups. Two aces in a row?
I flash in, I flash in. Don't wait.
Nie! Fuck. To była forma. Czuć to, że ta myszka se chodzi. Under? Ajajaj. Under and top. Dobra. Bombay. O, to był lucky headshot akurat.
Nice.
No ale nie, dobrze, żartuję, nie było lucky, wszystko wymierzone. No i dwadzieścia dziewięć to to jest forma w tym meczyku. To jest to. Ja myślę, że ten celownik jest lepszy jednak do diglowania. Ten mały ciężko się z nim digluje. Ja zawsze lubię mieć większy point of reference.
Two hits and hit broken.
No. O, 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 <laughs> już przeżyłem, free mid. What the fuck. Nie wiedziałem, w kogo strzelać w pewnym momencie.
Free mid purple, boost me here, boost me here, purple, fast, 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 boost me here.
Free deagles.
T-spawn clear, you can leave there.
Two middle. M four on the ground, yellow. Dobra, yellow nie ogarnia.
Hey, Orange, take time for.
<laughs> On się dalej się skapnął. Something eight, two smokes.
I kill one with the B.
Nice. No ładnie, ładnie. Ten teamek jest ewidentnie, nie są jacyś giga dobrzy, ale potrafią coś.
Last guy's one H P.
Ramp. Potrafią takie podstawy, strzelić, zabić, myśleć, komunikować się. Tak jak powinny grać kałaszki. To jest dosłownie taki poziom, dosłownie taki książkowy przykład kałaszków. Bardzo przeciętny aim, niezbyt dobre myślenie, ale generalnie podstawy gry są. Oho. Co?
One under, one under, one under, one under.
Dead. Ale dostał. Maybe mid.
I kill the bomb and one under.
Nice. Ale co mu z zakręconej pięty sprzedałem?
I flash for you. Knife him, knife, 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 knife. Don't shoot, don't shoot.
Yeah, yeah, go knife, go knife, go knife, go knife, go knife.
Knife, knife, go knife. Smoke and knife, go knife.
Jest low.
I smoke, I smoke.
Zabić go?
Knife him. Knife him.
Dobra, nie zabijam.
Nice.
Good game. No spoko teamek, bardzo spoko.
Thank you for game, goodbye guys.
Thank you for the game, man.
Rank upa nie będzie na pewno.
Well played.
No to lecimy na Inferno, myślę.
Good game, guys.
O, patrzcie. <laughs> Prawdziwe Navi, tak? One ramp.
One pit.
Nice.
Raz banana. Ale smoka się dał. O!
Nice.
Library. Plant.
Side A.
Where's bomb?
Here.
On sa upsami idzie.
Nice bye. It low H P.
Simple nie żyje. Boże, jaki to jest poziom.
You?
What the fuck, ale to czuć w tym meczu.
B, B, B.
Okay.
No, poprzedni był... Nie wiem jeszcze jak ten poprzedni zmontowałem. Dlatego to będzie ostatni mecz i cokolwiek to się wydarzy. Bo prawdopodobnie, znaczy wy to już wiecie, prawdopodobnie będę musiał nagrać cały mecz z demka. Oni w ogóle nie pikują, nie? Nawet na banana nie. To jest tak słabe. Ja T B cały czas muszę chodzić, tu się nic nie dzieje. Co za głupi mecz, no kto to wie, żeby w ogóle B nie podchodzić? No i o kurde, no Inferno. No co to jest? Oni na wchodzą, jak w czterech nasi A grają. O bramp, no i to jest po godzinie goście wychyli, nie? Z tą A W P. I w czterech są na no żałosny mecz, nie? To jest gorzej naprawdę niż... No nie widzicie, ja mogę tak go bejtować, ale nie będę ryzykował strzału, nie? On nie trafi.
Lobby, lobby.
Orange, don't peek.
Green, lobby, lobby, go away.
O, już ten pik.
Mid, mid, mid. Smoke.
Naprawdę, aż żałosne.
Smoke short.
Yes.
Two mid. Low H P. One.
Masakra, nie? Ale Resident to jest naprawdę prawdziwe Navi, ale jeszcze w gorszej wersji, nie? Three guys dead. Ten flame mnie zabija ze sto pięćdziesiąt pingu, nie? Ja już dawno za ścianą jestem. Fakt, że to jest tylko u mnie taki widok, ale ja po prostu nie mogę na nich, nie? Oni tak pasywnie grają.
What the fuck?
Ciężko się na nich nie wychylić, oni przez półtora minuty się kampią. Jak ja się na nich nie wychylę, to w ogóle nie będzie akcji. No, chodźcie się challenge'ować.
No.
One low H P mid. It's Eka.
Smoke.
No jest w końcu do kogo strzelać, to są heady. Smoke kogoś, czy tu? No i dostaję digla od Simpla. <laughs> Dostaję smoke w wykonaniu wszystkiego, nie?
No i widzicie, co oni robią? Oni nic nie robią na tej mapie, oni po prostu stoją. Normalnie można zasnąć. Na co oni czekają? Aż ja smoke wyrzucę, jestem za mądry niestety, bo grałem teamowo i wiem, że trzeba smoka trzymać w takiej sytuacji na spota, no ale... Oh my god, straszne. Na wyższym poziomie tak nie strajfował, no ale spalę ich może. To jest straszne.
One more, one more A. It's A.
Nie wytrzymam, nie? On się nawet na mnie, jak ja mam deagla. On mnie shoulder pikuje, jak mam deagla. To jest żałosne, nie? No ja się z nim zaczynam po prostu challenge'ować, bo nie będę czekał przez minutę czterdzieści pięć, aż on się wychyli. O, najnudniejszy mecz, jaki grałem w tej serii, by far, nie ma w ogóle porównania, nie? Każda runda trwa pełne jeden czterdzieści pięć. Ten też nie wiadomo, na co czeka w ogóle. Już jest koniec. Co on robi w ogóle, nie? Co się w tym meczu to jest hit, to jest hit, co się w tym meczu dzieje. Let's go.
Two A, two A.
Let's go, let's go.
Wait to dark.
To... No co ty patrzysz? A, ten z banana patrzy. No dobra, nice. Nice. One A, go away. Let's refrag and kill him. Long.
Long, long, outside. Sure. Long, long.
Apps info.
Dead.
Nice.
Nie no, one tap gość został ładny tu. To był highlight tego meczu, kurde. Niedobrze, że tak właśnie. To jest highlight. Nie macie, kurde.
Nice. Short, short, short.
Nice.
No jak on tu się znalazł, tego nie wiem. No i G G. Meczek naprawdę nudny, ale no co zrobię, nie?
Thanks for game. Good job.
Tak po prostu wyszło.
Thank you, thank
Nawet nie, że jakoś słabo, nie? Po prostu kompletnie nie miałem do kogo strzelać. Yy... No i tyle. Ale myślę, że ten pierwszy meczyk, no tylko nie wiem, jak to będzie wyglądało jeszcze. Sam nie wiem, czy kurde wyłączę tą interpolację, żeby troszkę te ruchy myszką były naturalniejsze, tak bliższe nagraniu takiemu typowo O B S-owemu. No nie wiem, no szkoda. Rank up, okej, to był mega szybki rank up, nie? Dostałem dolara. Kurde, no bo nie wiem, Dwa odcinki temu chyba był ostatni rank up. No także nieźle, no kałaszki, jak już bijemy D M G, no to już wiecie, to jest poważne granie na D M G już. Także no, fajnie, fajnie. Więc mam nadzieję, że wam się filmik podobał. Jeśli tak, to łapeczka w górę, subik i do zobaczenia w kolejnych. Trzymajcie się, na razie.